Cześć dzieciaki, mam na imię Marzena.
Ja jestem Ola.
Ja uczę w szkole języka angielskiego.
Ja matematyki.
Prywatnie jesteśmy przyjaciółkami chyba jeszcze od czasów
Dinozaurów. Przygotowaliśmy dzisiaj dla Was dwie bajki Jana Brzechwy. Pierwsza to Rozmawiała gęś z prosięciem. Rozmawiała gęś z prosięciem. Bardzo głośno, z przejęciem.
Smutno samej żyć na świecie, a po drugie i po trzecie, jeśli cenisz wdzięki gęsie, jak najprędzej ze mną żeń się.
Prosie na to. Miła gąsko, głowę nieco masz za wąską, trochę masz za długą szyję i zupełnie inny ryjek. Niechaj ciebie to nie rani, lecz jesteśmy niedobrani.
A gęś znowu. Cóż, mój drogi, popatrz, ty masz cztery nogi. Nie masz pierza, nie masz dzioba, ale mnie się to podoba.
Prosiak skłonił się uprzejmie. Inny tak się z tym nie przejmie. A ja owszem, bo zauważ, że ja chodzę, a ty fruwasz. Jak dogonić zdołam ciebie, gdy szybować będziesz w niebie?
Na to gęś odpowie znowu. Domowego jestem chowu, fruwam raz na 6 miesięcy, żeby nie tyć i nic więcej.
Na to prosie znów odpowie. Muszę dbać o swoje zdrowie. Ty się kąpiesz nieustannie. Ty byś chciała mieszkać w wannie. Ja zaś, jeśli chodzi o to, właśnie bardzo lubię błoto.
Tutaj gęś już miała dosyć. Nie zamierzam ciebie prosić. I dodała z żalem w głosie. Teraz wiem, że jesteś prosie.
Kaczki. Po podwórku chodzą kaczki, wszystkie bose, nieboraczki, a w dodatku nieodziane. To są rzeczy niesłychane. Choć serdaczek, choć kubraczek mógłby znaleźć się dla kaczek, a na nogi jakieś kapce, a na głowy choć po czapce, bo to zima akurat, chwycił mróz i śnieg już spadł. Poszły kaczki do krawcowej.
Chcemy mieć kubraczki nowe. Zimno wszystkim nam szalenie. Pani przyjmie zamówienie. Lecz uwzględnić pani raczy, że to ma być fason kaczy. Tu zakładka, a tu szlaczek. To jest coś w sam raz dla kaczek. Krój warszawski, bądź co bądź. Zechce pani miarę zdjąć.
Potem kaczki na Królewskiej odszukały zakład szewski. I już pierwsza kaczka kwacze.
Pan nam zrobi kapce kacze, takie małe, zgrabne kapce, by na małej kaczej łapce należycie się trzymały i na sprzączki zapinały.
Odrzekł szewc, bo nie był leń. Zrobię kapce w jeden dzień. Już nazajutrz poszły kaczki do krawcowej po kubraczki i po kapce na Królewską, ale wpadły w pasję szewską. Szewc zażądał 5000, a krawcowa jeszcze więcej. Bez pieniędzy, drogie panie, dzisiaj nic się nie dostanie. Zapytajcie zresztą dam, one to powiedzą wam. Kaczki kwaczą i tłumaczą.
Pieniądz nie jest rzeczą kaczą. Żadna z nas się nie bogaci. Nam za jajka nikt nie płaci.
Ale na to szewc z krawcową powtórzyli słowo w słowo. To, co przedtem. Drogie panie, darmo nic się nie dostanie. A z tej przyczyny kaczy ród jest ubrany tak jak wprzód. A tu zima akurat, chwycił mróz i śnieg już spadł.
Kwa, kwa.
Kwa, kwa.